No proszę Państwa, jedziemy do Pucka, do Pecka. Tutaj, proszę Państwa, lotnia leci. Jak widać, lot, lotnia leci. O, jest lotnia. Będzie lądował chłopak. Albo dziewczyna, nie wiem. Idzie lotnia. No, coś tutaj, o, teraz widać będzie. Nie wiem, czy ją widać. O, widać ją. Mrzezino, jesteśmy w Mrzeżynie. No właśnie dzisiaj wybrałem się w podróż do Pecka. Ostatnio byłem tutaj na zaślubinach Polski z morzem. Gmina Puck wita. A właśnie tutaj, proszę Państwa, jedziemy do tego Pucka. No ja to pamiętam ten dzień, bo to było zaślubiny Polski z morzem. Przyjechał pan prezydent Duda. No i e, ci, ci kiedy filmowałem tam e, e, podnoszenie flagi narodowej biało-czerwonej i wszedłem pod dach, bo deszcz padał, e, tam gdzie miał Duda przemawiać, prezydent, <laughs> to mnie Biuro Ochrony Rządu wyciągnęło. No i powiedzieli, że jestem niebezpieczny. Z kamerą, no. A jeszcze na dodatek byłem w mundurze kontradmirała, bo jak wiadomo jestem dowódcą morskich drużyn strzeleckich. No i niestety, no, już kilkadziesiąt tysięcy ten film obejrzało, ale to, to, to jak to można wyciągać kogoś, jak hymn polski grają i, i jeszcze szarpać go i, i, i znieważać. E, znieważać. No, przekazano mnie policjantom, ci mnie legitymowali. No i